Jeżeli chodzi o korzyści związane ze samochodami elektrycznymi, oczywiście trzeba wymienić te, te, które od samego początku są podkreślane. Jest to możliwość jazdy po buspasach, jak i też darmowe parkowanie w strefach płatnego parkowania w miastach. Jest to oczywiście bardzo duże wsparcie dla osób wybierających samochody elektryczne, ponieważ jak łatwo się domyślić, miasta Polski są coraz bardziej zakorkowane, a możliwość przejechania buspasem i ominięcie nieledwie że tego korka jest dużą oszczędnością czasu, a parkowanie za darmo w centrum miasta jest istną oszczędnością i to oczywiście jest jedna z, jedna z wielu zalet samochodów elektrycznych. To, to, co jest konieczne do podkreślenia, to fakt wsparcia tutaj systemowego zakupu samochodów elektrycznych. Mamy program Mój Elektryk, który wspomaga osoby, które wybierają samochody elektryczne osobowe, jak i lekkie dostawcze do trzech i pół tony. I można uzyskać w przypadku samochodów osobowych na dwadzieścia siedem tysięcy wsparcia, jak i siedemdziesiąt tysięcy do siedemdziesięciu tysięcy w przypadku samochodów dostawczych. Jest to Jest to kluczowe wsparcie, żeby ten rozwój elektromobilności jak najbardziej się rozwijał. Niemniej my jako organizacja zauważamy potrzebę konieczności zbadania, czy nie potrzeba założeń projektu samego w sobie zmienić i nie, na przykład zwiększyć kwotę, która jest dopuszczalna dla maksymalnej kwoty samochodu, ponieważ ona nie była zmieniana od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy program w pełni został uruchomiony. Jeżeli chodzi o inne działania systemowe związane z promocją samochodów elektrycznych i wsparcia do ich zakupu, no to nie sposób pominąć ostatnich informacji mówiących o, o dwóch projektach, które obecnie są po etapie konsultacji, czyli projekcie wsparcia dotacji dla samochodów elektrycznych ciężkich, jak i też infrastruktury ładowania. Oba projekty ma, mają mieć budżet łącznie trzech miliardów złotych, z czego dwa miliardy mają być przeznaczone na infrastrukturę ładowania samochodów ciężkich. Jest to bardzo ważny projekt, ponieważ chciałbym przypomnieć, że trzynastego kwietnia zaczyna obowiązywać A F I R, który narzuca na każdy kraj członkowski, w tym Polskę, konieczność zbudowania infrastruktury ładowania przy głównych szlakach komunikacyjnych i to jest bardzo duże wyzwanie, ponieważ my jako Polska mamy wiele do poprawy, choćby z kwestii e, legislacyjnych e, przy infrastrukturze ładowania. Istnym przykładem jest czas, e, czas związany z, e, z uzyskaniem zgody i wybudowaniem przyłącza do ładowarki, które może trwać w przypadku hubów ładowania nawet trzy lata.